Choć do 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zostały jeszcze 3 miesiące, to już rozpoczęły się przygotowania do tego wydarzenia. Dzisiaj w Urzędzie Miasta odbyła się krótka konferencja prasowa w sprawie WOŚP.
Cieszymy się, że po raz kolejny został zarejestrowany sztab w Kołobrzegu, czyli również Kołobrzeg dołączy się do szlachetnej akcji zbierania pieniędzy i na kołobrzeskich ulicach pojawią się wolontariusze z czerwonym serduszkiem. A w tym roku, w tej edycji pieniądze będą zbierane na rzecz walki ze straszną chorobą. Każdy, kto chorował bądź u kogo w domu ktoś chorował na sepsę, wie, jak zdradliwa i podstępna jest to choroba.
Dlatego w tym roku pieniądze zostaną przeznaczone na zakup sprzętu do szybkiej identyfikacji bakterii, którymi zakażenie może doprowadzić do sepsy. Warto dodać, że po raz pierwszy w historii orkiestry zakupione urządzenia posłużą nieokreślonej grupie wiekowej pacjentów, ale wszystkim, którzy tego sprzętu będą potrzebować. Rejestracja wolontariuszy rozpocznie się w poniedziałek 14 listopada.
Szukamy oczywiście osób odpowiedzialnych, z uśmiechem, z energią, z werwą do działania. I takie osoby prosimy, aby zgłaszały się do Pauliny Żupaniec, do Urzędu Miasta, wysyłając maila na adres p.żupaniec@um.kolobrzeg.pl i w tym mailu trzeba podać swoje dane. Po raz pierwszy zgłosiliśmy się też po sztabowe puszki stacjonarne. Wszelkie miejsca, gdzie gromadzą się ludzie, restauracje, firmy, hotele mogą zgłaszać się do nas po to, żeby taką sztabową puszkę stacjonarną otrzymać. I już od 10 grudnia aż do dnia finału będzie można codziennie wystawiać taką puszkę w tym przedsiębiorstwie, czy firmie, czy instytucji.
Sztab WOŚP zaprasza także do przynoszenia gadżetów na licytację. Te, podobnie jak w ubiegłych latach, będą prowadzone w internecie. Wszystkie informacje na temat finału WOŚP będą udostępniane na Facebooku na profilu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Kołobrzeg.
Serdecznie zapraszam wszystkich kołobrzeżan, przybywajcie do nas 29 stycznia, zawsze na Was czekamy. Nigdy nas nie rozczarowaliście. No, jest nam niezmiernie miło, że razem z nami gracie już 31 lat w Wielkiej Orkiestrze.
Na całość konferencji zapraszamy do bloku programów po wydarzeniach dnia.